Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku naszym skarpetkowym w części drugiej. Ja już ukończyłam sobie tutaj tą cholewkę, mam tutaj 30 okrążeń i teraz będziemy przechodzić do wykonywania oczywiście pięty. Na razie jeszcze nie przenosimy naszych skarpetek i robimy to w następujący sposób. Teraz już się wszystko ładnie klaruje, wygodnie się już robi. Pierwsze oczko ściągamy z drutu, drugie przerabiamy na prawo. Zdejmujemy z drutu na prawo, zdejmujemy z drutu na prawo, zdejmujemy na prawo, zdejmujemy na prawo, zdejmujemy i tak co drugie oczko przerabiamy. Ok, jedna skarpetka przerobiona. Zabieram się za drugą, czyli ściągam i przerabiam. Ściągam, przerabiam, ściągam, przerabiam, ściągam, przerabiam. I tak przerabiam do końca okrążenia. Teraz będziemy pracować oczywiście w rzędach. Odwracam robótkę. I wszystkie oczka przerabiamy na lewo. Każde oczko. To jest nasze drugie okrążenie, drugi rząd. Także przerabiamy wszystkie oczka na lewo.
Ok. Czyli jedną skarpetkę już mam przerobioną na lewo. Przekładam sobie motek. Przekładam sobie motek i teraz pracuję na drugiej skarpetce. Tak, przerabiając oczywiście wszystkie oczka na lewo. Drugi rząd. Strona lewa, oczka lewe. I przerabiamy oczywiście wszystkie oczka na lewo, początkowe i końcowe. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Już tu widzicie, jedne oczka są bardziej wypukłe. I teraz, moi kochani, powtarzamy okrążenia, nie okrążenia, tylko rzędy. Ma być 12 rzędów, czyli zrobiliśmy już dwa rzędy, czyli jeszcze wykonujemy 10 rzędów. Wykonajcie i spotkamy się w kolejnym wejściu. I kochani, już sobie przerobiłam nie 12 rzędów, tylko 24 rzędy. Przepraszam Was za pomyłkę. 24 rzędy, tak to wygląda. Z tej strony wygląda tak. Teraz będziemy jedną skarpetkę przekładać na druty. Ja mam takie tutaj ze stalową żyłką. Nie mogą być większe, nie mogą być większe, ale jak będą mniejsze, to się nic nie dzieje. Przekładamy sobie naszą jedną skarpetkę, bo teraz będziemy wykonywać piętkę rzędami skróconymi. Także właśnie ten element przerabiamy osobno. Można go przerabiać na jednych drutach, ale to jest dość, dość skomplikowane. Także przekładam sobie skarpetę, odkładam ją. Zobaczę, czy dobrze. Jeszcze z drugiej strony również.
Odkładam oczka na druty pomocnicze. <clears throat> Ok. Mam odłożone, chociaż odwrotnie odłożyłam, ale to nie ma znaczenia, bo i tak później będę przekładała, czyli odkładam sobie tą jedną skarpetkę i przystępujemy do rzędów skróconych. Mamy 24 oczka i teraz przerabiamy już normalnie 12 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Następnie odwracamy pierwsze oczko, czyli wbijamy się jak do przerobienia, ściągamy, wbijamy się jak do przerobienia na prawo, ściągamy, wbijamy się w drut od tylnej, drugim drutem od tylnej nitki i przerabiamy na prawo. Następnie oczko prawe odwracamy, ściągamy to oczko przerobione i wykonujemy 3 oczka lewe. Raz, dwa, trzy. Następnie dwa oczka lewe razem na lewo i oczko lewe. Odwracamy robótkę, ściągamy oczko i przerabiamy. Raz, dwa, trzy, cztery i zobaczcie, tu taka nam się przerwa zrobiła. Czyli te dwa oczka będziemy przerabiać razem, ale najpierw je musimy odwrócić, czyli odwracam, przekładam sobie i następnie przerabiam. Staram się tu ściskać i oczko prawe.
Odwracam robótkę. Znowu ściągam to oczko, przerabiam oczka lewe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znów mam taką sytuację, że już widać, że mam przerwę, czyli to oczko i kolejne przerabiam na lewo, zaciskam i oczko lewe. Odwracam i znowu przenoszę oczko i przerabiam oczka prawe. Do tej przestrzeni oczko przed, czyli tutaj odwracam, odwracam i przerabiam od tylnej nitki na prawo i oczko prawe. Odwracam robótkę, przenoszę oczko i przerabiam oczka lewe do mojej przerwy, czyli do tego momentu i przerabiam te dwa oczka razem na lewo i jeszcze oczko na lewo. Odwracam robótkę, przenoszę moje oczko i znowu przerabiam na prawo. I znowu mam to oczko, czyli je przekładam jakby do przerobienia na prawo, przekładam i wracają na drut i wbijam się od tylnej nitki i oczko prawe. Odwracam robótkę i znowu przekładam moje oczko pierwsze, kolejne przerabiam na lewo, aż do tego uskoku, czyli przerabiam teraz te dwa oczka na lewo i oczko na lewo. I znowu odwracam, przenoszę pierwsze oczko, kolejne przerabiam na prawo Ok. Odwracam moje oczka i przerabiam na prawo i oczko na prawo i znowu przenoszę oczko i przerabiam do uskoku, czyli to w sumie już będzie zamknięcie tego podpiętka. Zostało mi jedno oczko, czyli przerabiam obydwa na lewo, odwracam robótkę. Zobaczcie, jak to wygląda w ten sposób. <clears throat> I przerabiam na prawo, bo będę zamykała właśnie dwa ostatnie oczka. Zostały mi dwa oczka, czyli odwracam, odwracam i od tylnej nitki przerabiam. Tak powstała nam piętka. Ona później, widzicie, nam się tak zaokrągli. I teraz będziemy nabierać tutaj oczka na piętę. <clears throat> Musimy nabrać ich 12. Ja sobie jeszcze, powiem Wam szczerze, zaznaczam w pierwszym jakby okrążeniu, żeby dobrze nabrać, żeby mi się nie pomieszały te oczka. Czyli wkładam sobie marker na razie, odwracam i zaczynam nabierać. Wbijam się jakby pod dwie nitki i nabieram raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, i 12. Tak to mniej więcej wygląda. I zobaczcie, bo my będziemy teraz tu mieli więcej oczek, gdzie mamy piętę, ponieważ będziemy potem to redukować. Czyli ja w tym momencie mam 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ja sobie je przesuwam. <clears throat> Odwracam skarpetkę, narzucam te oczka, które nie były w ogóle ruszane. Wyciągam sobie troszkę żyłki i teraz przerabiam tak, żeby tu nie powstała mi żadna dziura, czyli zaciskam. No też nie tak bardzo mocno, żebyście mogły spokojnie sobie to przerobić. Przerabiamy przednią część skarpety w ten sposób, ok. Teraz tu jeszcze więcej wyciągamy, bo będziemy znowu wyciągać drut. Tu nawet tylnia pięta może być już bardzo mało. O, tak, żeby tu więcej było żyłki, dlatego zawsze polecam jak najdłuższe druty z żyłką. I teraz znowu nabieram 12 oczek. Mam dość szerokie oczko, to się wbije po prostu nie pod to oczko, tylko jeszcze pod kolejne, żeby nie było dziur. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Teraz przesuwam sobie wszystko na jeden poziom. Tu mam żyłkę z tej strony, tu mam żyłkę z tej strony, równolegle, ponieważ wszystkie oczka pięty mamy teraz na jednym poziomie. Bierzemy sobie marker, ja sobie używam czasem takich moich robótkowych, które sama robię. Zaznaczam sobie początek okrążenia. <clears throat> Na początku może być troszkę ciasno i przerabiam normalnie wszystkie oczka na prawo. Pierwsze oczko nic nie redukujemy, ponieważ musimy przerobić nasze oczka, które nabraliśmy. Tu już marker jest mi niepotrzebny. Mam nabrane oczka i przerabiam je normalnie od przodu na prawo. Staramy się tu przy końcowych oczkach jak najmniej, jak bardziej ściskać, żeby nie było tutaj zbyt dużych otworów. Ja tu już widzę, że mam taką malutką dziurkę, ale ja zaraz Wam pokażę, jak ja ją zniweluję. Tu mamy te oczka, odwracam robótkę, narzucam oczka, wyciągam drut i teraz zobaczcie, tą moją dziurkę mam i ja się wbijam pod tą dziurkę, łapię oczko, które jest jakby poniżej, w ten sposób, narzucam je na drut, o tak, i przerabiam te dwa oczka razem. I już dziurki nie ma. I kolejne oczka normalnie przerabiam na prawo. Kolejne oczka przerabiam na prawo. Bardzo ważne jest, żeby zwracać uwagę na te boki, żeby nam nie wychodziły dziury. Nie zawsze się to da. Wszystko zależy od tego, jak się skupiamy tu na tych oczkach. Czy one są luźniej przerabiane, czy bardziej ścisło. I znowu wrzucam sobie mój bok na druty. O, tu będzie ciasno. Patrzę, czy mam dziurkę. No, mam taką niteczkę, więc znowu sobie patrzę. Tu mam takie oczko, widzicie? To oczko. Ja spróbuję je podebrać.
Wrzucę sobie je tu i przerobię razem na prawo. Już jest w miarę ładnie. Ważne jest, żeby to robić, żeby też nie było za dużo rzędów przerobionych, nie podciągamy zbytnio nitki. To musi być 2, maksymalnie 3 rzędy, żeby po prostu tu też nie zaciągnąć za bardzo tego oczka, nie rozciągnąć, bo wtedy się tutaj robi takie pomarszczenie. Przerobiliśmy pierwsze okrążenie, przerabiając nasze narzucone oczka. Teraz będziemy pracować w ten sposób, że będziemy redukować oczka w co drugim okrążeniu. Będziemy redukować na takiej zasadzie, żeby tu, na tym drucie naszej pięty pozostało 24 oczka, czyli tyle, ile było na samym początku. Więc rozpoczynamy pierwsze okrążenie z redukcją. Ja każdego okrążenia z Wami nie będę robić. Pokażę Wam tylko te najbardziej istotne, czyli to pierwsze i drugie, i to będziemy powtarzać naprzemiennie, dopóki nie zredukujemy oczek pięty do 24 oczek. Czyli teraz przerabiam sobie moją piętę do trzech ostatnich oczek, trzy ostatnie oczka i przerabiam je dwa na prawo i oczko prawe. Odwracam robótkę i tu przerabiamy normalnie, czyli przybliżamy sobie tak, żeby było blisko, wtedy nie będzie tych dziur, nie będzie linii żadnej. Zaciągamy pierwsze oczko, zaciągamy i następnie przerabiamy przód skarpety. Przerabiamy przód skarpety. Jeżeli chodzi o rozmiar skarpety, to jest 30, tak 39. Z tych dwóch motków właśnie taki rozmiar wychodzi. Jeżeli chcecie zrobić większy rozmiar, bo tak jak mówiłam, regulujemy sobie poprzez mierzenie, to trzy motki muszą być, czyli ten trzeci motek musi być podzielony na dwa, tak? Bo na większy rozmiar już nie wystarczy. Sprawdzam sobie znowu. No mam tu jakąś jeszcze Zobaczę, przerobię. Ok. Przerabiam pierwsze oczko na prawo, tak, w ten sposób. Potem przekładam oczko, przekładam oczka do przerobienia od tylnej nitki, tak, będę przerabiała, więc sobie znowu je przekładam i od tylnej nitki przerabiam na prawo. No i pierwsze okrążenie za nami. No i kolejne okrążenie, czyli to jest okrążenie drugie, czyli tu nie redukujemy nic, tylko po prostu przerabiamy sobie na prawo ściegiem pończoszniczym, oczkami prawymi całe okrążenie. Jak się pogubicie, to sobie zwracajcie uwagę. Patrzymy na oczka. Widzicie? Tu mamy dwa przerobione razem oczka. One się w ten sposób układają. Widać, że jest zrobione z dwóch oczek jedno, tak? Tu są takie dwie kreseczki. Czasem jak robię i nie wpisuję sobie, nie zaznaczam, to właśnie sobie sprawdzam, w którym jestem okrążeniu, właśnie w ten sposób, patrząc, jak układają się moje nóżki. I to okrążenie drugie jest bez dodawania, w okrążeniu trzecim bez odejmowania, w okrążeniu trzecim znowu redukujemy i redukujemy do momentu, aż tutaj zostanie nam 24 oczka, czyli tyle samo co z przodu skarpety. Także widzimy się, kochani, w kolejnym odcinku i będziemy sobie działać dalej. Także już jesteśmy, no nawet więcej niż powiedzmy połowa naszej robótki. Życzę Wam miłego dziergania, miłego szydełkowania. Zapraszam Was serdecznie na mojego TikToka, Instagrama, Facebooka, na grupę Sztrykowany Krepel, do kalowego maratonu Amigurumi. Teraz właśnie robimy sobie Sky Psi Patrol, taką mniejszą wersję. Ruszamy w sobotę z pierwszym odcinkiem. Także zapraszam Was na moją prywatną grupę, gdzie właśnie tworzymy różne fajne projekty. Buziaki, pozdrawiam, pa pa!